Na początku była kaskadia, czyli w skrócie kafelki, układanie ekosystemu i spełnianie celów. Później wyszedł dodatek Pomniki Przyrody, który mam akurat schowany tutaj w środku. Zresztą zasady, podstawki dodatku znajdziecie nagrane na tym kanale. Teraz pojawiło się coś nowego, czyli dwie wykreślanki, a mówiąc dokładniej, dwie gry z mechaniką Roll and Write. Kaskadia rzeki i Kaskadia wzgórza są zupełnie odrębnymi grami i z tą kafelkową Kaskadią dzielą jedynie to samo, nazwijmy, uniwersum. Znajdziemy tutaj te same symbole i znajome zwierzęta, ale mechanicznie to coś zupełnie innego. Jak grać w wykreślaną Kaskadię i czym różnią się te oba pudełka? Ja jestem Sydonia i w tym materiale o wszystkim Wam opowiem. Zaczynamy od przygotowania rynku kart. To są karty siedlisk. Mamy 5 typów siedlisk podzielonych na poziom pierwszy i poziom drugi. Na początku gry należy usunąć po jednej losowej karcie z każdego takiego stosu. Gdy już do pudełka odłożymy 10 kart, bierzemy wszystkie karty drugiego poziomu, które nam tutaj zostały i je tasujemy. Następnie bierzemy wszystkie karty pierwszego poziomu, które nam tutaj zostały i również je dobrze tasujemy. A następnie karty pierwszego poziomu kładziemy na wierzch talii drugiego poziomu. Tak przygotowaną talię kładziemy gdzieś na środku obszaru gry i już pierwszą wierzchnią kartę możemy odsłonić, zostawiając trochę miejsca po prawej stronie, ponieważ tutaj maksymalnie 4 karty będą leżeć, więc musicie sobie wyobrazić takie puste sloty dla 3 jeszcze tutaj kart. Następnie bierzemy całą talię kart uzupełnień. One występują albo w kolorze niebieskim, albo w takim beżowym. Tasujemy całą tę talię i będziemy łącznie wykładać 4 karty po jednej nad lub pod kartą tutaj siedliska. Jak to robimy? Odsłaniamy jedną kartę. Jeżeli to jest karta beżowa, to kładziemy pod spodem, pod daną kartą siedliska. Jeżeli byłaby to karta niebieska, to wtedy u góry. Czyli tutaj mamy do pierwszej karty, do drugiej, która tutaj wejdzie, do trzeciej i do czwartej. Pozostałe karty uzupełnień można odłożyć do pudełka, nie będą już brały udziału w rozgrywce. Teraz musicie zadecydować, na którym będziecie grać arkuszu. Mamy 4 do wyboru, one są podzielone według poziomu trudności. Arkusz A ma jedną gwiazdkę, czyli jest najprostszy, jest polecany na początek. Arkusz B oraz C mają dwie gwiazdki, czyli są takie średnio zaawansowane. I arkusz D ma 3 gwiazdki, czyli jest taki najtrudniejszy. Te arkusze różnią się między sobą sposobem wpisywania wartości, zdobywania bonusów oraz ogólnie punktowaniem. Jeżeli już zadecydujecie, na którym chcecie grać arkuszu, to każdy gracz jeden taki arkusz dostaje z bloczka.
Oprócz arkusza środowiska każdy gracz dostaje również listę zwierząt, one wszystkie są takie same, a także ściągę gracza i dwie kości. Przy kościach należy zwrócić uwagę, że na jednej kości musi być narysowany niedźwiadek, a na drugiej, na jednej ze ścianek musi być symbol łososia łamany na myszołowa. Oprócz tego zestawu musimy również zorganizować sobie coś do pisania. I na koniec wykładamy wspólne kości, czyli trzy kości centralne i jedną specjalną i możemy zacząć rzucać. Niezależnie od wybranej części zamysł rozgrywki jest bardzo podobny, mianowicie gramy 20 rund, co nam wyznacza ta talia kart. Na początku każdej rundy rzucamy kośćmi, zarówno centralnymi, jak i naszymi, a następnie z tych kości będziemy zbierać zwierzęta zazwyczaj jednego typu i zapisywać to sobie na naszej listwie zwierzaków. Te zebrane zwierzaki przydadzą nam się do realizowania kart siedlisk. Te karty będą się tutaj przesuwać, ale nie będziemy ich sobie podbierać, ponieważ gra rozgrywa się w dużej mierze symultanicznie. Efekty zrealizowanych siedlisk będziemy zapisywać na naszym arkuszu zgodnie z konkretnymi zasadami i zbierać różne bonusy. Na końcu gry punktujemy z arkusza w zależności od tego, jaki to jest arkusz i osoba, która zbierze tych punktów najwięcej, wygrywa. Na początku rundy każdy gracz rzuca swoimi dwoma kostkami, a następnie dowolny gracz bierze wszystkie kości centralne i również je rzuca. Bazowo tych wyników nie będziemy mogli przerzucać. Nasze dwie kości są tylko i wyłącznie oczywiście do naszego użytku, natomiast kości centralne będą mogli używać wszyscy gracze. Teraz przechodzimy do fazy zbierania zwierzaków, ale zanim to nastąpi, sprawdzamy, co wypadło na specjalnej kości centralnej oraz każdy gracz będzie mógł opcjonalnie wykorzystać akcję kości, wydając szyszki, po to, żeby modyfikować wyrzucone wyniki. Specjalna kość centralna na każdej ściance ma jakiś inny bonus, który każdy gracz będzie mógł opcjonalnie wykorzystać. Mamy tutaj dowolnego zwierzaka, albo wybranie między jeleniem lub lisem, albo między myszołowem i niedźwiedziem. Mamy też przerzut, możemy przerzucić albo jedną, albo obie nasze te małe kości, raz albo dwukrotnie. Mamy również możliwość wzięcia zwierzaków z trzech różnych kości, bo bazowo dobieramy zawsze jeden typ zwierzaka, a dzięki tej ściance możemy wybrać trzy różne zwierzaki z trzech różnych kostek. I mamy również potaniacz do akcji kości. Akcje kości, których mamy trzy do wyboru, rozpisane są na Waszej ściądze i w jednej rundzie możemy opcjonalnie zrobić tylko jedną z tych właśnie trzech akcji. Zanim jednak omówię dokładnie, co one robią, to muszę tutaj wspomnieć o hierarchii zwierzaków, ponieważ one są na tej liście ułożone według hierarchii rzadkości, czyli niedźwiadek występuje najrzadziej, więc jest najcenniejszy, natomiast łosoś występuje najczęściej. Na tej właśnie kartce będziemy zaznaczać, ile danego zwierzaka mamy, a także ile mamy szyszek. I właśnie te szyszki, czyli znaczniki natury, będą nam służyły do tego, żeby modyfikować wyniki na kości, czyli właśnie robić te akcje kości. I będziemy mogli tutaj Obniżać i podwyższać typy zwierzaków. Wydając jedną szyszkę, czyli tutaj sobie byśmy wtedy skreślili tą dwójkę i napisali jedynkę, czyli że jedną szyszkę wydaliśmy, robimy akcję obniżenia. To znaczy, że wybieramy jeden typ zwierzaka, który nam wypadł na kości. Jeżeli występuje na kilku kościach, no to po prostu na kilku i obniżamy o jeden typ w dół. Czyli na tym przykładzie wzięłabym sobie te dwa myszołowy i płacąc jedną szyszkę, obniżam jeden w dół, czyli na łososia i wtedy mam 4 łososie do zaznaczenia. Tych kości fizycznie nie zmieniamy, po prostu sobie tak w głowie przekręcamy na tą inną ściankę. Za dwie szyszki natomiast możemy podwyższyć o jeden poziom, więc na tym przykładzie mogę te dwa myszołowy, wydając dwie szyszki, zamienić na lisa i wtedy mam 3 lisy do zaznaczenia. Natomiast wydając 3 szyszki mogę zebrać zwierzęta z dwóch dowolnych typów, bo bazowo zbieramy tylko jeden typ zwierzaka, a dzięki tej zdolności, tej akcji możemy dwa różne typy, oczywiście ze wszystkich kości, tak jak w tej liczbie, jakiej wypadły. Jeżeli na kości specjalnej wypadła nam ścianka potaniacza, to znaczy, że wybraną akcję kości robimy o jedną szyszkę taniej. Jeżeli wybraliśmy obniżanie, to po prostu robimy ją za darmo. I w momencie, kiedy już wykorzystaliśmy kość specjalną, kiedy zrobiliśmy opcjonalnie którąś z akcji kości, to przystępujemy do zapisywania tych zbieranych zwierzaków. Zbieranie zwierzaków jest akcją obowiązkową. Każdy gracz zaczyna z jednym zwierzakiem każdego typu oraz z dwoma szyszkami. Kolejne zwierzaki, szyszki już będziemy zbierać w trakcie gry. Po tym jak kości zostaną rzucone, wybieramy jeden konkretny typ zwierzęcia i patrzymy, na ilu ściankach występuje, zarówno na tych naszych małych kościach, jak i kościach centralnych. I taki wynik będziemy zapisywać na naszej kartce, oczywiście uwzględniając ewentualne modyfikacje z akcji kości. I na tym przykładzie jakie mam opcje, to akurat jest Joker, więc mogę wybrać albo dwa lisy, albo trzy łososie, albo trzy myszołowy, ale mogę także wydać szyszkę, bo mam startowe dwie, żeby zrobić jakąś modyfikację. I tak właśnie uczynimy. Zrobimy sobie obniżanie, czyli to kosztuje mi jedną szyszkę, więc tutaj przekreślam dwójkę, wydaję jedynkę, czyli jedynka mi zostaje, a następnie te dwa myszołowy w mojej głowie obniżam do poziomu niższego, czyli do łososia, więc mam w tym momencie 5 łososi i to sobie tutaj zapisujemy. Miałam 1, dostałam 5, więc łącznie mam 6 i to jest mój aktualny stan łososi. W tym samym czasie inni gracze robią dokładnie to samo, czyli korzystając ze wspólnych wyników na kościach centralnych oraz z wyników na własnych dwóch kościach, zbierają zwierzaki i zapisują je na swojej liście. Kiedy wszyscy gracze to zrobią, to przechodzimy do fazy realizowania kart siedlisk. Wypełnianie kart siedlisk jest czynnością opcjonalną, więc możemy zadecydować, że w danej rundzie nie chcemy żadnej karty robić, nawet jeżeli nas stać. Wtedy nasz ruch ogranicza się tylko i wyłącznie do zebrania zwierzaków z kości. Ale jeżeli decydujemy się na zrobienie jakiejś karty, to wybieramy jedną kartę z tych tutaj wyłożonych.
Nie możemy więcej niż jednej, chyba że jakaś karta ulepszeń, którą aktywujemy, nam na to pozwoli. Jedną kartę siedliska może aktywować, może zrealizować wielu graczy, ponieważ tutaj nie ma negatywnej interakcji, nie podbieramy tych kart, nie zabieramy do siebie, nie odrzucamy ich. Te karty będą tutaj wędrować po takiej, powiedzmy, linii produkcyjnej, będą się przesuwać, aż dopiero spadną. I jeżeli taką kartę sobie wybieramy, to co po kolei robimy? Najpierw sprawdzamy, czy nad taką kartą leży niebieska karta ulepszenia, ponieważ niebieskie karty to są potaniacze, z których możemy opcjonalnie skorzystać. Przykładowo ta karta mówi: zapłać dwie szyszki, żeby leżącą pod nią kartę siedliska zakupić o 3 dowolne zwierzaki taniej. Ja akurat wybieram tę kartę, więc nad nią nie ma żadnej niebieskiej karty, jest jedynie brązowa karta ulepszenia, którą za chwilę sobie aktywuję. Więc patrzę teraz, jaki jest koszt tej wybranej przeze mnie karty. Koszt jest wyrażony we zwierzakach i muszę tyle zwierzaków konkretnie zapłacić, więc patrzymy na naszą listę zwierzaków, ile mamy, czy w ogóle nas stać. Ta karta kosztuje 2 jelenie, mam akurat 3, więc starczy. Jednego myszołowa mam jednego i 3 łososie mam 6, więc jak najbardziej mogę taką kartę kupić. Na tą nie byłoby mnie stać, bo nie mam 2 lisów. Więc taką kartę sobie realizuję, więc muszę teraz wydać te zwierzaki. 2 jelenie, czyli skreślam trójkę i zapisuję obok tyle, ile mi zostało, czyli po wydaniu 2 jeleni został mi jeden jeleń. Wydaję jednego myszołowa, czyli tą jedynkę skreślam i wydaję 3 łososie, czyli z 6 zostają mi 3. I następnie odbieramy nagrody, które znajdują się na dole tej karty oraz możemy aktywować kartę ulepszenia, tą brązową, która leży pod spodem. I robimy to w dowolnej kolejności. Akurat ta karta ulepszenia mówi, że dobieram sobie jedną szyszkę. Tutaj też sobie dobieram jedną szyszkę, więc mamy dwie szyszki, więc od razu sobie to zaznaczę. Miałam jedną, dostałam dwie, czyli mam teraz łącznie 3 szyszki. A tutaj mówi nam ta wartość o tym, jaka jest wielkość danego siedliska i wpisujemy to na nasz arkusz. I to, w jaki sposób wpisujemy, zależy od tego, na jakim arkuszu gramy, bo każdy arkusz ma trochę inne zasady. Akurat ten arkusz mówi, że te wartości wpisujemy w odpowiednią kolumnę przy danym rodzaju siedliska w te białe pola, zaczynając od góry. Więc tę dwójkę wpisuję w tym momencie tutaj. I po takim wpisaniu mogą się aktywować różne bonusy, które znajdują się na arkuszach. Jeżeli tak się zadzieje, to właśnie w tym momencie je aktywujemy i wszyscy karty te siedliska realizują w tym samym czasie i kiedy już wszyscy skończą, to przechodzimy do fazy końca rundy. Na koniec rundy przesuwamy wszystkie karty siedlisk o jedno miejsce w prawo i odsłaniamy wierzchnią kartę stali i kładziemy ją tutaj na pierwszym miejscu w linii. Jeżeli leżą już 4 karty, a mamy odsłonić kolejną, to skrajną po prawej stronie kartę odrzucamy całkowicie z gry Te pozostałe przesuwamy o jedno miejsce w prawo i odsłaniamy kartę, więc maksymalnie 4 karty mogą tutaj w tej linii leżeć. Pamiętajcie, że karty ulepszeń nigdy nie zmieniają miejsca i zostają w tych samych do końca rozgrywki. W momencie, gdy na koniec rundy mamy wyłożyć kartę, a talia już jest pusta, to znaczy, że rozegraliśmy 20 rund i gra w tym momencie się kończy. Teraz przechodzimy do liczenia punktów i punkty liczymy zgodnie z zasadami danego arkusza. Wygrywa osoba, która tych punktów zdobyła najwięcej, a w przypadku remisu wygrywa ten z remisujących, komu zostało więcej szyszek. W wykreślane kaskady można grać też solo, wtedy zasady się zupełnie nie zmieniają, a także grę można pokazać początkującym graczom i zastosować wariant rodzinny, który oczywiście jest takim wariantem nieco uproszczonym i ma kilka zmian. Po pierwsze, odkładamy do pudełka specjalną kość centralną, nie będziemy z niej korzystać. Po drugie, wykładamy startowe karty ulepszeń, startowe, czyli takie, które w prawym dolnym rogu mają wartość zaznaczoną w takim kółku, a także odwracamy ściągę na drugą stronę, gdzie mamy rozpisany ten wariant rodzinny i mamy nową akcję kości. Nie mamy tych trzech, które były po tej stronie, mamy tylko jedną do wyboru, gdzie możemy użyć dowolnej liczby szyszek po to, żeby dobrać dodatkowe zwierzęta. Na końcu instrukcji znajdziemy tabelę ze scenariuszami oraz z osiągnięciami, które to pozwolą nam urozmaicić trochę rozgrywki. Przy scenariuszach mamy zawsze napisane, który arkusz musimy użyć, jakie karty uzupełnień, ile punktów zdobyć i jaki mamy cel. Natomiast przy osiągnięciach mamy dla każdego z arkuszy wskazane, co musimy zrobić, żeby takie osiągnięcie zaliczyć. Jak już było wspomniane, mamy 4 rodzaje arkuszy, które różnią się między sobą sposobem zaznaczania wielkości siedliska, zbieraniem bonusów i punktowaniem. I teraz pokrótce o każdym z tych arkuszy opowiem, czym się charakteryzuje na podstawie części wzgórza. Na arkuszu A liczby wpisujemy w puste sześciokąty kolumnami, zaczynając od góry zgodnie z typem siedliska. Każdy typ można zrealizować tylko 4 razy. Po zapełnieniu całego rzędu zaznaczamy premię. 3 punkty i natychmiastowe zebranie dowolnego zwierzaka, czyli po prostu dodanie jednego zwierza do naszej puli na liście. Bonus dostajemy też od razu po wypełnieniu drugiego oraz czwartego sześciokąta w kolumnie danego typu siedliska. Jest to 1 punkt i wybranie jednej z premii wymienionych przy symbolu słońca, czyli zwierzaków, szyszek lub punktów. Każdą z tych premii można wybrać tylko raz na grę, więc po wzięciu należy ją przekreślić. Przy punktowaniu sumujemy rzędami wszystkie wpisane wartości oraz ewentualne zakreślone premie. Doliczamy jeszcze 1 punkt za każde 5 pozostałych zwierząt i szyszek łącznie, w razie potrzeby zaokrąglając w dół. I to nam da wynik końcowy.
Na arkuszu B mamy rzędy siedlisk. Liczba na zrealizowanej karcie mówi nam, ile sześciokątnych pól danego typu siedliska zakreślimy, zaczynając od lewej strony. Jeżeli pola się skończą, to zakreślanie kontynuujemy na torze przepełnienia. Po drodze na torach mamy różne premie, które aktywujemy od razu po skreśleniu. Możemy dostać zwierzaka, szyszkę albo dodatkowe zakreślenie dowolnego sześciokąta. Możemy też trafić na pomnik przyrody. Pomniki to jest ten obszar na dole arkusza. Zakreślamy odpowiedni symbol, zaczynając od góry i kolejne zgodnie ze strzałkami. Wypełnienie całego rzędu da nam wskazane tutaj premie. Zakreślenie drugiego symbolu tego samego typu pozwoli dostać jednego dowolnego zwierzaka, a po zakreśleniu trzeciego symbolu możemy wybrać premię z tej oto ramki. Wracając jeszcze do rzędów siedlisk, to bonusy kryją się też w rąbie pomiędzy czterema sześciokątami. Taki bonus aktywujemy, gdy go otoczymy, czyli zakreślimy sąsiadujące sześciokąty. Przy punktowaniu patrzymy na ostatni zakreślony sześciokąt w każdym rzędzie i dostajemy punkty zgodnie z wartościami na górze. Do tego dodajemy punkty zebrane z zakreślonych premii i z pozostałych nam zwierząt i szyszek przeliczonych w stosunku 5 do 1. W arkuszu C zakreślamy sąsiadujące sześciokąty zgodnie z typem siedliska i jego wielkością. Zaczynamy od gwiazdki i potem się rozprzestrzeniamy. Po zakreśleniu wszystkich pól z danym typem siedliska zaznaczamy punktową premię za ukończenie tego typu. Wszystkie nadmiarowe pola po zakończeniu tego typu siedliska zakreślamy na torze przepełnienia. Premie kryją się jeszcze w dwóch miejscach. Po pierwsze, po zakreśleniu pomnika przyrody przechodzimy do obszaru pomników i tu skreślamy odpowiednie symbole ze strzałkami. Na niektórych polach oraz za wypełnione rzędy i kolumny można dostać dodatkowego zwierzaka, zakreślenie dowolnego sześciokąta albo punkty. Po drugie, premię zgarniamy też po zakreśleniu symbolu słońca lub deszczu. Wówczas w tej tabelce, zaczynając od lewej strony, wybieramy jedną z pokazanych premii. Łącznie z każdej kolumny zbierzemy maksymalnie dwie premie, czyli po jednej za zakreślone słońce i deszcz. Na koniec sumujemy punkty ze zakreślonych siedlisk, z premii za ukończony typ siedliska i z obszarów pomników przyrody oraz słońca i deszczu. Standardowo przeliczamy też pozostałe nam zwierzaki i szyszki w stosunku 5 do 1. Arkusz D jest najbardziej zaawansowany, bo oprócz typu i rozmiaru siedliska mają znaczenie też zwierzęta. Mapka przedstawia różne obszary wydzielone grubą linią, które będziemy chcieli zamykać.
Liczba na karcie mówi nam, ile pól zajmiemy poprzez wpisanie w puste sześciokąty pierwszych liter zwierząt wybranych spośród tych użytych do opłacenia karty. Nie musimy ich wpisywać sąsiadująco, byleby na pasującym typie siedliska. Po wypełnieniu dwóch sąsiadujących sześciokątów, między którymi jest jakaś premia, zgarniamy ją od razu. Tu pojawiają się też znane z wcześniejszych arkuszy pomniki przyrody. Gdy wypełnimy wszystkie pola w danym regionie, sprawdzamy w tabelce numer tego regionu i dostajemy premię za jego ukończenie. Jeżeli do ukończenia regionu użyjemy zwierząt jednego typu, zaznaczamy to w tej rubryce zgodnie ze strzałkami i tu też kryją się premie. Na końcu sumujemy punkty z ukończonych regionów. Do tego dodajemy punkty za różnorodność zwierząt, czyli jeżeli łącznie na danym typie siedliska, na przykład w lesie, mamy co najmniej po jednym zwierzaku każdego rodzaju. Następnie wszystkie zakreślone punkty z obszarów pomników przyrody i tego samego typu zwierząt, no i na końcu jeden punkt za każde 5 pozostałych nam zwierząt i szyszek. Opisane przed chwilą arkusze pochodzą z Kaskadii Wzgórza, zresztą cały ten materiał został nakręcony na komponentach właśnie z tej części. Pozostaje zatem pytanie, co z rzekami, czym de facto te dwa pudełka się różnią i czy warto mieć oba. Na pierwszy rzut oka w środku znajdziemy ten sam zestaw komponentów, ale każda z części ma nieco inną kość specjalną. Dwie ścianki są na nich wprawdzie takie same, ale cztery pozostałe się różnią i mają inne akcje. Arkusze mają bardzo podobne układy oraz zasady rozgrywki, ale po przyjrzeniu się bliżej widać, że różnią się rozkładem pól i premii. Wszystkie niebieskie karty uzupełnień oraz większość brązowych, bez tych czterech dla początkujących, mają inne działanie. Wszystkie karty siedlisk mają inaczej rozłożone koszta w zwierzętach oraz premie. Reasumując, pod względem samej rozgrywki różnice nie są duże, ale to, co jest kluczowe, to fakt, że komponenty obu pudełek można ze sobą dowolnie łączyć. Można na przykład pomieszać wszystkie karty siedlisk czy uzupełnień i zagrać na dowolnym arkuszu. Mając więcej egzemplarzy, można też grać na więcej osób. Aby ułatwić późniejsze rozdzielanie komponentów, są one oznaczone ikonami danej części. Zatem obie kaskady są samodzielnymi grami, ale jednocześnie jedna dla drugiej jest jakby dodatkiem. Na końcu coś, czego w pudełkach nie ma, ale można dokupić osobno, aby mieć więcej urozmaicenia. Są to dwa mini dodatki, jeden do wzgórz i jeden do rzek, ale de facto można je ze sobą łączyć. W każdym z nich znajdziecie po 3 nowe karty uzupełnień oraz po 10 kart specjalnych. W mini dodatku szczyty są to karty celów, gdzie zawsze wykładamy 3 na rozgrywkę i każda z nich ma jakieś zadanie do spełnienia. Część z nich działa na zasadzie kto pierwszy, ten lepszy, a część rozpatrywana jest przez wszystkich na końcu gry.
Natomiast w mini dodatku Siły Natury znajdziemy karty z asymetrycznymi mocami dla graczy. Wybieramy sobie zawsze jedną taką kartę z dwóch otrzymanych. Na górze jest informacja o startowych zasobach, które od razu sobie zaznaczamy, a na dole jednorazowa mocna akcja do użycia w dowolnym momencie gry. I w taki właśnie sposób przeniesiono kafelkową kaskadię na wersję wykreślaną. Dajcie oczywiście znać w komentarzu, czy jesteście zaciekawieni tą wersją. Ja dziękuję za wysłuchanie. Do następnego. Cześć!
Chcesz wiedzieć więcej o grach planszowych? Znajdź nas na Facebooku, YouTubie oraz na naszej stronie www.planszowenewsy.pl, bo z nami wiesz, co jest grane.